Cześć, witam się w kolejnym odcinku. Właśnie poprzerywałam sobie w ogródku <laughs> i Lusia dostanie dzisiaj tak na kolacyjkę. I tutaj samiczki już na nowej klatce sobie będą jeszcze trochę rosnąć i później znajdziemy im nowe domki. No a Lusia się poruszyła, bo teraz ma sąsiadów tutaj. Lucha, nic się nie dzieje, to tylko dziewczyny. Zaraz się uspokoją. No i w ogóle teraz mam takie porównanie, bo zobaczcie, jakie one są duże. A on jest taki maleńki. Słabo będzie z jego przyrostem. Trochę będę go musiała sobie podtrzymać. Maleńki jest bardzo. Ciekawe, jak wagowo to wygląda. No wiecie co, bo Lucha się tak wkurzyła, że prawie by te dzieciaki zadeptała i musiałam jej przenieść tam dziewczyny, żeby się nie kłócili. Tutaj samczykowi na pewno nie będzie przeszkadzać obecność dziewczyn, a tutaj one niuchały i Lucha była tak wkurzona, że normalnie masakra. Ale już jest sytuacja opanowana. No dzisiaj było ponad 34 stopnie. Tak pokazywało na termometrze, który wstawiłam u królików. A na internecie, jak sprawdzałam, to było ponad 30 stopni. I takie są efekty upałów i trzymania królików na dworzu. Jak macie możliwości, to róbcie w pomieszczenie, najlepiej ochłodzone. Zobaczcie, jak samiczka tutaj wygląda. Wcześniej ta samiczka, która była kotna razem z nią, to właśnie też tak wyglądała, też się tak obśliniła i padła następnego dnia. W zimę jest ok, ale lato to jest porażka. Nie, dziołcha? Tutaj samiczka się byczy. Zostawiłam ją, żeby sobie ochłonęła, bo jednak na dole jest o wiele chłodniej niż w klatce. Tam jest fajna izolacja pomiędzy dachem i zastanawiam się, żeby po prostu nie przenieść na drugą część. Mimo że tutaj jest o wiele chłodniej w ciągu dnia, to drzewo daje ogromny cień, ale jak się już nagrzeje i te króliki tam siedzą cały czas, to jest po prostu zbyt gorąco. A tutaj jest cały czas parówa, ale wieczorem jest dużo, dużo chłodniej. Właśnie sobie przejrzałam gniazdko. Zostało 11 maluszków, dwa były zadeptane, a trzeci był tak słaby, że i tak by nie przeżył. Więc zostało 11 maluszków, dla Lusi nawet lepiej. No teraz się gotuje biedaczka. Jest okropnie.
No, 35 stopni tutaj pod dachem w cieniu. A ja chciałam wam pokazać, jak dziołchy sobie odpoczywają. Dziewczyny w końcu doszły do siebie i zaczęły kicać po działce. Zwiedzają. To chyba uwielbia.
A to niech jeszcze chwilę zostanie. To jest jeszcze do pogłaskania.
<laughs> Przerzuciłam sobie samicę z młodymi do klatki chłodniejszej niż tam. Tam na górze się nagrzewało od dachu i było strasznie. No ale mimo tych upałów wczoraj nie było mnie, żebym mogła ją wypuścić, a zawsze ją wypuszczałam. Wypuszczałam na zewnątrz, żeby sobie się położyła w chłodnym miejscu i samiczka wtedy dawała radę, ale wczoraj mnie niestety nie było. Dlatego zmieniłam klatkę, żebym miała chłodniejszą, no ale niestety nie pomogło i samiczka padła. I maluszki zostały bez mamusi. Popadało. Zrobiło się przyjemnie. Ostatnio przez 2 dni było ponad 34 stopnie w hodowli. Teraz mamy 20 parę. Więc jest o wiele lepiej. Czuć mega różnicę, naprawdę, bo tak to tutaj to jest w ogóle parówa. Kociaki się bawią. Teraz muszę wyciągnąć Lusię i to muszę zrobić szybko, żeby nie pobiegła do dzieci i ich nie zdeptała, bo muszę te papudraczki małe pochować do gniazda, bo już wcale nie jest tak przyjemnie dla nich na zewnątrz. Lecę z kolacją i na dzisiaj to wszystko. I muszę im w końcu posprzątać, ale teraz ma być ochłodzenie, więc posprzątam im, jak będzie troszeczkę chłodniej, bo tak to się naprawdę nie da w tym upale chodzić. Tutaj wypełzły, a tu mają gniazdko, więc ja w ogóle muszę przeliczyć, bo ciągle mi się wydaje, że jest ich 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, żyjące. Aha, dobra, jest 11, jest dobrze. No. Rozjechały gniazdko. Teraz troszeczkę chłodniej będzie, więc muszą sobie siedzieć tutaj, a nie, że sobie wyłażą. No i już je pochowałam. Trochę podwyższyłam tutaj, żeby nie wyłaziły, bo teraz może mogą zmarznąć, chociaż nie powinny, i tak jest ciepło, ale tak nie zakrywam, bo i tak jest jak dla nich ciepło. Teraz muszę jej sypać jedzonko, bo wszystko wyjadła.
No i się rozpadało. A ja jeszcze muszę iść na drugą część i utknęłam pod moim daszkiem. Właśnie sobie ogarnęłam moje sierotki. Małe, biedne sierotki. Dałam im tam mleczko. A w ogóle muszę im posprzątać. O, masakra. To już aż nie ma kiedy. Dobre? To musiałam wrzucić do piwnicy, bo już ledwo dychała, cała się obśliniła. A jak już im ślina cieknie, to już masakra, to już wypuszczam nawet wcześniej, jak widzę, że już się zaczyna, to wypuszczam koniecznie na ogród, bo tak to jest po prostu masakra. I właśnie tak padła samiczka, bo po prostu cały dzień mnie nie było. A i tak je schowałam tutaj do chłodniejszej klatki, bo tam się od dachu grzało. No i niestety i tak samiczka nie wyrobiła przez upał. Jakbym była na miejscu, to bym ją wyciągnęła i po prostu chłodziłaby się na zimnej ziemi. Bo tak zawsze z nią robiłam i zawsze dawała radę. No ale niestety tym razem się nie udało, nie było mnie. A moja słoma zmokła. Właśnie sobie ładnie posprzątałam moim malutkim papudrakom. A właściwie to tutaj i tutaj. I na tamtej części większość klatek. A jutro resztę ogarnę. Tutaj maluszki mają się na razie dobrze. Już teraz upały trochę ustały. Już się tak nie grzeją, ale biedno zostały samiutkie. <laughs> Leoś mi dzisiaj rozwalił paśnik. Muszę go sobie jutro przykręcić na nowo. Tutaj Lusia ma się dobrze. Chowa sobie 11 z 14. Tam ma schowane. Już teraz fajnie, bo nie wypełzają. A tak to co chwilę wyłaziły, jak było gorąco. Bałam się, że je zadepczę, ale na razie wszystko w porządku. W ogóle muszę je posprzątać, bo tutaj siedziała ciągle to brudno ma szok. Tutaj też sobie posprzątałam. Tutaj samczyka przemeblowałam, bo na razie tutaj nic nie będzie. Zwolniła się klateczka. Tutaj są dziołchy młodziutkie, a mamusia z młodymi powędrowała sobie tutaj. To trochę szersza klatka, będzie im wygodniej. Tutaj samczykowi dzisiaj obcięłam pazury, wyczesałam go. Już teraz jest fajniutki. No, ziomek 7 kilo waży. Jest klopsik. Jesteś klopsik? <laughs> Jesteś fajny, wiesz. Ziomuś. Ta to jest w ogóle taka kochana, że normalnie chętniej bym ją sobie zostawiła. Taka miśka zawsze przychodzi, wylizuje całą rękę. <laughs> W ogóle się nie boi. Nie, miśka? <laughs> Tutaj samiczce muszę posprzątać jutro. I w ogóle muszę ją sprzedać. Nie wyrosła mi za fajnie. Nawet nie ma 6 kilo, a ma już 8 miesięcy. Więc niestety pójdzie na sprzedaż.
Ugryziesz mnie, to ci dziabnę.
Skoczy ci w banie. Z bani ci da. Działchy idą na razie do mnie, bo znajomi wyjeżdżają, więc muszę się nimi zająć przez parę dni. Dziewczyny dojechały. Zaraz sypnę im jedzonko, dam sianka. Będą się wczasować na starych śmieciach. Nie, działchy? Tak? I już dziewczyny mają pełen komplet. Sianko, poidełka, karmidełka pełne. Mogą sobie odpocząć i się odstresować tą drogą, którą przebyły. Przy okazji pani działkę obok przerywała marchew, więc wszystko nam oddała. I tego było tak dużo, że starczyło mi na każdą klatkę dla królika. Więc fajnie, teraz mogę sobie powyżerać. No i sobie już ładnie ogarnęłam. Tutaj samiczce też posprzątałam. Już ma czyściutko. I teraz daję im spokój, niech się dziewczyny zadomowią. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że oglądalność mega spadła i nie wiem dlaczego. Bo tak właściwie to nawet nie dodaję takich piosenek z prawami autorskimi, <laughs> więc nie wiem, dlaczego zasięgi spadły. Dziwnie. Szkoda. Nie, Lusia. A Lusi maluszki już są calutkie, bialutkie i wyglądają tak rozkosznie. Właśnie wszystkie są po śniadanku, pojadły. Maluchy też. Będę miała dla was niespodziankę. Tak, by the way. O ile się niespodzianka uda. <laughs> Bo jeszcze wam o tym nie mówiłam. Ale nie, to nie będzie nowy nabytek. <laughs> Zobaczycie w sumie niedługo.
Mama, one piszczą do mama jakiś.
Ona chce mleczko, zobacz.
To ten las i potem to się zawiesiło.
Jeden z kociaków już znalazł nowy domek. Jeszcze <laughs> Colunka. Ten jedzie do mojej babci. A te dwa już zostały wstawione na OLX-a. I pójdą sobie, mam nadzieję, w dobre rączki. Nie, dziołcha? Babcia już go nazwała, jest w nim zakochana. <laughs> Więc pójdzie sobie do mojej babci. Do Gdyni.
Ja właśnie lecę z kolacją. I na dzisiaj to właściwie wszystko. Miałam posprzątać tutaj młodym, ale padało cały dzień, a teraz już jest 18 i za bardzo mi się chce, <laughs> więc zrobię to jutro, o ile pogoda dopisze. No więc w dzisiejszym odcinku to wszystko. Tutaj dziołchy mają się dobrze, pucują całe karmidła, więc jestem zadowolona. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!